Czy postrzegasz siebie jako ofiarę kobiet nawet o tym nie wiedząc? Tak? Jeżeli twój stan emocjonalny, twoje wybory życiowe, twoje wybory dnia codziennego są zależne od tego, co zrobi kobieta, lub co ci powie kobieta, lub czy się zachowa kobieta, jak się ona zachowa, czy się odezwie, czy się nie odezwie, to jesteś ofiarą tej sytuacji. Sytuacja, w której chcesz rozwiązać problem z kobietą, w której ty chcesz rozwiązać problem, bo nie dostajesz tego, co chcesz, utrzymuje cię tak naprawdę w pozycji ofiary. Ponieważ jakakolwiek próba kontroli relacji z kobietą stawia cię w pozycji ofiary. Dlaczego? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Ponieważ to ty jesteś tą stroną, która chce przywrócić homeostazę. Homeostazę, równowagę, stan, który jest niemożliwy do osiągnięcia, ponieważ kobiety lubią przeżywać zarówno emocje pozytywne, jak i negatywne. I ja tego nie wymyśliłem. I ty możesz dążyć do równowagi, możesz dążyć do tego, żeby wszystko zostało naprawione, żeby wszystko było ok, żeby w końcu było tak jak kiedyś. Ale właśnie to stawia cię w słabej pozycji. Co robi kobieta, która nie ma seksu od swojego mężczyzny? I ona długo go nie ma. Uczciwie siedzi na dupie. Tak? Oczywiście poza sytuacjami losowymi, kiedy partner zachoruje, choć też są takie sytuacje, gdzie nie ma to znaczenia. Kobieta szuka innego mężczyzny, który zaspokaja tą potrzebę. No a niestety na przykład, jeżeli mężczyzna jest związany z kobietą, a raczej z państwem, umową cywilnoprawną na leasing kobiety, która zakończy się bez względu na to, która strona wybierze rozwój w innej relacji, to ty płacisz minimum połowę, albo często i więcej, no bo realnie, jeżeli na przykład ona nie ma pieniędzy na to, żeby spłacić pół twojego mieszkania, musi gdzieś mieszkać z dziećmi, dostajesz buta i zaczynasz życie na nowo, ale to temat na inny film. I widzisz, i kiedy ty masz tą umowę, tak, gdzie tak naprawdę ona nic nie musi, ona nic nie musi, kiedy jesteście w małżeństwie, albo macie razem dziecko, ona ma dźwignię w postaci dziecka i albo jeszcze jesteście w małżeństwie, to jest dużo związków nieformalnych, ona nic nie musi. I w ogóle kombinowanie na zasadzie, jak wziąć na przykład ślub kościelny bez konsekwencji ślubu cywilnego, albo jak wziąć jakiś pseudoślub tylko po to, żeby ona nie uciekła. W ogóle chodzenie na jakieś kompromisy. Słuchaj, To nie działa. Bo sytuacja, w której ty cokolwiek próbujesz zmienić, żeby w końcu poczuć się lepiej z tym, co ona robi, żeby ona już tego nie robiła, bo to godzi w twoją samoocenę, właśnie jest dla niej dowodem na to, dowodem tego, że ty uważasz się za mężczyznę, który ma niską wartość i ona jest dla ciebie ważniejsza niż twoja godność, bo gdyby mężczyzna zachowywał się wobec ciebie tak jak ona wobec ciebie, to się powiedział, co ty robisz? I dałbyś sobie spokój, a ty chcesz tłumaczyć, ty chcesz się dogadywać. Słuchaj, twoja niunia, jak ma ciężkie dni, to ona naprawdę to tych ciężkich dni nie odczuwa jej szef. Bo jest wtedy, dzień dobry, proszę przyjść do pracy. Tak, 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 dobrze, będę, będę. Jest dupka cicho. Nie odczuwa jej szef, nie odczuwają jej koleżanki, nie odczuwają jej psiapsiółki, nie odczuwa jej rodzina. Jeżeli ktoś robi sobie z ciebie worek treningowy, to ty nie musisz być w tej relacji, nie ma żadnego obowiązku, w którym ty powinieneś być w sytuacji, która jest dla ciebie niezadowalająca. Wyobrażasz sobie, żeby samiec, prawdziwy samiec alfa tkwił w związku, który mu się nie podoba? No nie, dlatego jeżeli ty tkwiłeś, masz okazję stać się samcem alfa i olać temat, ponieważ kobiety nie mają tyle skrupułów i to jest godne podziwu, że one bardzo szanują swój czas. A jeżeli ty tego czasu nie szanujesz, no to potem masz takie efekty, jakie masz. Dlatego powiem ci szczerze, z mojego doświadczenia, a jestem kimś, kto pracuje z ludźmi od 2008 roku i naprawdę mam wśród swoich znajomych najcięższe umysły w tym temacie. Najcięższe umysły w tym temacie. Specjalistów światowego formatu. Wsadziłem w tą głowę swoją bardzo dużo pieniędzy, żeby nad nią pracować i no, efekty moich klientów są też w opisie, jak klikniesz więcej, masz link do efektów moich klientów. Mówią same za siebie. I powiem Ci tak, nie ma sensu naprawiać związku, nie ma sensu walczyć o związek. Jedyne, co możesz zrobić, to podnieść swoją wartość subiektywną, czyli to, jakim ty jesteś mężczyzną. Jedyne, co możesz zrobić. Jeżeli rzeczywiście chce ci się uratować ten związek, ale nie ma ci się w większości przypadków, to będzie strata czasu i będziesz mógł znaleźć nowy związek. To sam fakt, że ty chcesz odzyskać kontrolę nad relacją, pokazuje, że jej nie masz. Zadaj sobie pytanie, dlaczego ja chcę naprawić ten związek? Bo co? Bo jesteś w nim taki szczęśliwy? Słuchaj, czy ten związek, bo tam jest tak dobrze? Bo co, obudziłeś się, że ona ci od roku nie daje i nagle jest fajnie?
Teraz też, żeby było, teraz już to będzie fajnie, będzie lepiej, tak? Będzie już dobrze, tak? Ty się po prostu tylko musisz ubrać nową koszulę i się psiknąć perfumem. Nie, to jest kwestia całej postawy. Pytanie, czy ty chcesz naprawiać związek z kimś, kto ma wobec ciebie takie wrogie zamiary. Ja bym się nad tym poważnie zastanowił, czy to jest sens robić to, kiedy ktoś wobec ciebie zachowuje się tak, a nie inaczej. Dlatego powiem ci tak, nie ma sensu naprawiać związku. Ty myślisz sobie, że jak myślisz sobie, że co, że jak gość, naprawdę gość, którym ty załóżmy chciałbyś być i ona próbuje mu sprzedać jakieś gówno, to myślisz, że to taki facet to on co? To, że będzie dyskusję się jakieś bawił? Porozmawiajmy, chodźmy na terapię dla par, gdzie za swoje pieniądze będę słuchał, że jestem debilem i nie kupiłem ci kwiatka. Tak! Tam, gdzie mężczyzna jest mocny, tam nie trzeba żadnych terapii. Więc skup się tak naprawdę tylko i wyłącznie na sobie. Jeżeli jesteś w porządku i nagle pani zmieniła zdanie, albo stwierdziła, że cię nie urobi, bo na przykład ty nie chcesz podpisać bardzo niekorzystnej umowy cywilnoprawnej zwanej kulturowo małżeństwem, <laughs> choć właściwa nazwa byłaby cyrograf, no bo co, ona nie musi cię, potrzebuje ślubu, żeby cię kochano? Nie. Potrzebuje ślubu, żeby ją kochać? Ona potrzebuje ślubu, żeby ją kochać? No nie. Co? Dziecko potrzebuje zabezpieczenia, dziecko potrzebuje pieniędzy, nie papierka. Jak nie ma kasy, to żaden papierek nie pomoże. Proste. Nie kojarzę, żeby ktoś obrączką płacił, kurwa, za pieluchy. No chyba, że do Lombardu zaniósł albo ją sprzedał na internecie. Ale dalej tej obrączki nie ma, tylko ma pieniądze. I widzisz, no to tutaj mówię ci, że żebyś się zastanowił. Zostałem cię z takim pytaniem. Czy gdybyś miał w zanadrzu inną kobietę, czy znosiłbyś to gówno? Czy gdybyś wiedział, że możesz sobie znaleźć inną kobietę, czy znosiłbyś to gówno? Jeżeli odpowiedź brzmi, że nie, to to nie jest żadna miłość. To jest tylko i wyłącznie twój strach i twoje emocjonalne uzależnienie. Ale da się z tego wyjść. Jeżeli kobieta cię zostawiła po takiej sytuacji, że ty próbowałeś zrobić absolutnie wszystko i byłeś taki dobry, taki wspaniały, napisz do mnie. Ja ci pomogę zrozumieć pewne rzeczy i przepracować tą sytuację tak, żebyś ty w końcu stał się mocniejszym mężczyzną, żebyś poznał sobie nową dziewczynę, młodszą dziewczynę, nie robił tych samych głupot, co wcześniej.
Naprawdę stać cię na powtarzanie tych błędów? Nie jestem tani, ale jestem dużo tańszy niż stracone lata życia, kolejny raz stracony majątek i wyjebane do śmieci 5, 10, 15 lat życia. Jedynie tak naprawdę jedyną pokrzepiającą myślą, która cię trzyma, żeby do końca nie zwariować, to jest to, że chociaż przynajmniej jakieś dzieci są, chociaż tyle z tego dobrego, bo ten czas, gdyby się dało, to najchętniej byś wymazał gumką z pamięci. Rozumiem cię. A dlatego proponuję ci, że mogę ci pomóc. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej i tam w opisie masz opcję kursów, opcję współpracy ze mną. Są rozwiązania, stary. Nie jesteś wariatem. Jeżeli masz ten film, to znaczy, że jeszcze z tobą wszystko jest ok. Pozdrawiam.